Siemanko, z tej strony Adam i witam was na moim kanale w nowym filmie z Jailbreaka i,
Oh my god! Wow!
i dzisiaj wam powiem najprostsze sposoby na zarobek, którymi można powiedzieć wbiłem swój pierwszy milion, jak tu możecie zobaczyć też w tabeli. Więc no, daj suba, lajka i nie będę przedłużał, lecimy. Sposób pierwszy, no to oczywiście można powiedzieć, że to nie jest taki sposób, tylko co by wypadało mieć, żeby szybciej zarobić ten hajs. No to pierwsze, no to Game Passy. Jak nie chcecie wydawać Robuxów, bo ich na przykład nie macie, albo no... Oj. Jak na przykład nie chcecie wydawać Robuxów, albo no nie macie pieniędzy na to, to nie kupujcie, ale po prostu będzie wam troszkę ciężej. Więc wchodzimy sobie w pieniążki, w przepustki, ja mam po polsku. I pierwsze, co wam polecam kupić, to Premium Garage. Premium Garage pozwala nam, tak jakby, no, jak klikacie w ten samochodzik, to respicie w dowolnym momencie auto i tutaj roadster mi się zrespił i on jest taki defaultowy. Jak kliknę dwa razy w ten samochód, to się dają ustawienia i tak jakby nie muszę jechać do garażu, który jest na mapie, tylko mogę to mieć w randomowym momencie. I to jest chyba, czas jest na trzydzieści minut, żeby, nie trzydzieści minut, tylko trzydzieści sekund, co trzydzieści sekund chyba można respić auto. No a drugi Game Pass, który polecam kupić, to jest Default Bag. Default Bag po prostu zwiększa nam pojemność plecaka, przez co możemy więcej tak jakby dostawać hajsu z napadów. Drugi sposób, można powiedzieć taki sposób, w sensie nie wiem czy taki sposób, ale wypadałoby to mieć. Wchodzicie sobie do sklepu z brońmi i po prostu wypadałoby mieć wyrzutnia polem siłowym. To po prostu bierzecie to sobie i też no przydałoby się mieć A K czterdzieści siedem, ale to już nie trzeba go tak mieć. Jak na przykład no zbijecie sobie trochę H P i wystrzelicie to, to jest taka, pojawia się taka chmura bańka i to wam bardzo szybko leczy H P. Więc to takie do napadów takie no lepsze, można tak powiedzieć. I oczywiście pączki. Pączki są, no nie dość, że dostajecie hajs z tego, jak jest napad, to jeszcze no dodaję wam to chyba pół paska zdrowia, więc ja to zazwyczaj mam, jak robię napad. Trzeci sposób to można powiedzieć taki troszeczkę no mniej legalny, nielegalny, legalny, że ale to musicie mieć do tego zainstalowane, można powiedzieć, trzy programy. Pierwszy program to jest y, Multiple Roblox, podeślę wam linka jak co.
Y, Drugi program to Tiny Task. I trzeci to można powiedzieć Microsoft Store albo Google Chrome, albo jakakolwiek inna przeglądarka niż którą macie. To ten sposób polega na tym, że wbijacie sobie z multikonta, jak ma właśnie przez tego odpalacie tego multiple Roblox, wchodzicie sobie na właśnie złodzieja, u- na, nagrywacie Tiny Taska, że uderzacie siebie na koncie policyjnym trzy razy, y, policja was skuwa, wy przychodzicie do celi, jesteście w celi i tak się ten proces powtarza. Na godzinę y, to jest zarobek około dwudziestu czterech tysięcy, więc no jak nie wiem, idziecie sobie spać czy coś na nockę i chcecie szybciej zarobić, to to jest spoko. Sposób na zarobek cztery. Po prostu sobie rabujecie. Teraz w aktualizacji Jailbreaka zrobili takie coś, że tak jakby jest cały czas jakiś napad. Y, Po prostu skończycie jeden napad, lecicie na następny, bo cały czas jest jakiś napad w toku, nie? Więc sobie po prostu jak macie lepsze auto, to cały czas jeździcie nim na te napady. Polecam sobie kupić na początek tak, nie wiem, y, Lamborghini za sto tysięcy i kupujecie je sobie, kupujecie najlepszy silnik i tam modyfikacje, jakie chcecie, i rabujecie. Bo to no na dłuższy czas przyniesie wam bardzo dużo zarobku. Oczywiście z tymi brońmi, co wam powiedziałem na początku, rabujcie. I polecam wam też sobie obczaić i nie wiem, zapisać gdzieś na kartce czy gdzieś y, po prostu, albo zapamiętać po prostu najlepsze drogi, najszybsze drogi ucieczki właśnie z takich napadów, żeby jak najszybciej ten hajs odbierać i następny napad robić. I na przykład w jubilerze jest taka tyrolka, dodali i od razu lecisz sobie koło elektrowni i dostajesz hajs. Jeszcze wam nie powiedziałem, że w sposobie trzecim y, można też sobie właśnie na tym multikoncie odbier- zabierać kartę swojemu multikoncie. Oczywiście kolejnym już bodajże chyba piątym sposobem jest Trading Plaza. Na mapie jest ona dokładnie tutaj. Mm, Gdzie my tutaj jest Trading Plaza dokładnie? No i wchodzimy sobie na taką Trading Plazę. Musimy wejść do tego statku i odczekać parę sekund. Zostaniemy przetere- przeteleportowani na, można powiedzieć, taki oddzielny serwer. Trzeba poczekać chwilę, aż się wszystko załaduje dokładnie. I tutaj biegamy, można powiedzieć, i klikamy wymiana.
pod E do losowych ludzi i tutaj mamy rzeczy, którymi możemy się tradować na przykład. Klikamy pojazd i randomową limitetkę sobie dam. I jak jesteśmy gotowi, to klikamy gotowy. Jak jesteśmy niegotowi, to klikamy wyjście. Na dole wam piszę, czy jest opłacalne dla was, czy nie. Tutaj, jak nad głową mogliście zauważyć, taki pisak jest u góry. Klikacie go i tutaj na przykład piszecie, co chcecie sprzedać albo wytradować. Na przykład piszecie sobie nie, klikacie wyjść i tutaj wam lata to tak jakby chcecie, nie? Więc no, to, ale ja ogólnie trading plazy na początek nie preferuję, bo no ludzie po prostu nie będą wam mieli co, nie będziecie mieli co sprzedawać. Więc na dzisiaj to tyle. Na dwa, na dwie łapki w górę od razu robię dla was kolejny filmik i możecie mi napisać, na co mogę wydać ten mój milion. A w następnym odcinku może spróbujemy kupić wszystkie bronie w jailbreaku, jakie są. Więc zostawcie łapkę w górę, mówię, dwie łapki w górę, od razu kręcę dla was nowy filmik. I co? Daj suba, lajka, napisz w komentarzu, co mogę zrobić z tym milionem. Ja się z wami żegnam. Narka.